Określenie logarytmu, część druga. W pierwszej części omówiliśmy sobie definicję, wykorzystanie definicji w dwóch zadaniach. Przejdziemy do kolejnych zadań. Zadanie trzecie. Wykaż, że. I podpunkt A. 5 razy logarytm przy podstawie 9 z 2 dodać 2 razy logarytm przy podstawie 9 z 1 czwarta jest równe logarytm przy podstawie 9 z 2. Mamy wykazać, że ta lewa strona jest równa tej stronie prawej. Najczęściej, żeby wykazywać równość dwóch stron, wybiera się tę stronę, która jest bardziej skomplikowana, w której możemy coś wykonać. Więc wydaje mi się, że tą stroną jest właśnie strona lewa. Więc zacznijmy od strony lewej, przepiszemy ją i będziemy dążyć do tego, aby uzyskać to, co jest po stronie prawej. 5 razy logarytm przy podstawie 9 z 2 dodać 2 razy logarytm przy podstawie 9 z 1 czwartej. Spójrzmy tak. W lewej stronie mamy dodawanie dwóch logarytmów, no z liczbami jeszcze, a po prawej stronie jest tylko jeden logarytm. Jaki stąd wniosek się nasuwa? No na pewno te dwa do siebie logarytmy musimy dodać. Jest na to wzór. Przypomnijmy sobie. Logarytm przy podstawie a z liczby x dodać logarytm przy podstawie a z liczby y. Jest to logarytm przy podstawie a z wyrażenia x razy y. Jest taki wzór. W porządku. I teraz spójrzmy tak. Oba logarytmy muszą mieć te same podstawy i mają 9 i 9. Ale dodawanie logarytmów możemy przeprowadzić tylko wtedy, gdy przed tymi logarytmami domyślną liczbą mnożoną jest 1. Po prostu nie ma tej liczby. A tu co mamy? Piątkę mamy tu i mamy dwójkę. Chcemy się pozbyć tej liczby 5 i 2. I ten wzór już był pokazywany. Jeżeli mamy m razy logarytm przy podstawie a z x, to ta liczba idzie jako wykładnik tej liczby logarytmowanej i uzyskamy logarytm przy podstawie a z x do potęgi m. I ten wzór, zanim skorzystamy z tego, musimy wykorzystać ten wzór, czyli ta piątka idzie jako wykładnik liczby 2. Czyli będzie logarytm przy podstawie 9 z 2 i do potęgi piątej. Ta piątka powędrowała jako wykładnik. Dobrze. I to samo zrobimy tu. Dodać logarytm przy podstawie 9 i ta dwójka idzie jako wykładnik liczby tej 1 czwartej, czyli będzie 1 czwarta i w całości do kwadratu. To jest pierwszy krok. Myślę, że zanim wykonamy dodawanie, to jeszcze wykonamy te działania. One nie są takie trudne, więc możemy to wyliczyć. Logarytm przy podstawie 9 z jakiej liczby? 2 do potęgi piątej to jest 32. I dodać logarytm przy podstawie 9, a 1 czwarta do kwadratu to jest po prostu 1 szesnasta. I już jest lepiej, proszę spojrzeć, że mamy dokładnie już dopasowane do tego wzoru. Możemy już te dwa logarytmy o wspólnej podstawie dodać. I zgodnie z tym wzorem będzie jeden logarytm przy podstawie 9, ale te liczby 32 i 1 szesnasta muszą być w iloczynie. 32 razy 1 szesnasta. Tutaj jest mnożenie, możemy skrócić 32 i 16 przez właśnie 16. Tu będzie 1, tu będzie 2. I uzyskamy logarytm przy podstawie 9 i już z jakiej liczby? No tutaj z tego mnożenia po prostu wychodzi liczba 2. I spójrzmy, wyszliśmy od strony lewej, poprzez różnego rodzaju przekształcenia uzyskaliśmy taki zapis, taki, a to jest dokładnie strona prawa. Czyli od strony lewej mamy pokazaną równość ze stroną prawą. Wykazaliśmy ten podpunkt A. Podpunkt B.
3 przez logarytm przy podstawie 2 z 10 jest równe 1 druga razy logarytm z 4 dodać 2 trzecie logarytm z 8. Zwracam uwagę na to, że w tych dwóch logarytmach nie ma podstawy. Oznacza to, że domyślną podstawą jest po prostu podstawa 10. Pytanie jest teraz znowu takie, która strona jest bardziej skomplikowana? No tym razem strona prawa, więc przepisujemy stronę prawą. 1 druga logarytm z 4 dodać 2 trzecie logarytm z 8. Jak widzicie, znowu jest dodawanie dwóch logarytmów o tych samych podstawach, ale znowu przeszkadzają 1 druga oraz 2 trzecie. Wykonamy to samo, co w tamtym zadaniu, czyli będzie logarytm z 4 i do potęgi właśnie 1 druga, dodać logarytm z 8 do potęgi 2 trzecie. Tym razem może sobie poradzimy w ten sposób, że od razu przejdziemy do mnożenia, czyli wykorzystujemy znowu ten wzór, jest dodawanie logarytmów i tu uzyskalibyśmy wtedy taki wynik. Logarytm z liczby 4 do 1 drugiej razy 8 do 2 trzecich. Zapis, no nieciekawy, tym bardziej, że mamy uzyskać tę stronę lewą. Ale jak wykonać to działanie? No czwórka i ósemka, obie te liczby to są potęgi liczby 2. Zamienimy właśnie na takie potęgi. Może już od lewej strony będzie równe logarytm i teraz tak. Czwórka to jest 2 do potęgi drugiej, to jest dopiero czwórka, i do potęgi 1 drugiej razy ósemka to jest 2 do potęgi trzeciej i ta ósemka była do potęgi 2 trzecich.
Ale dobrze jest złapać jeszcze to wszystko w nawias kwadratowy. Dlaczego? Bo my logarytmujemy całe to wyrażenie. Przepisuję logarytm i teraz będziemy pozbywać się tych potęg. Potęga potęgi, wykładniki się mnożą. Tu będzie liczba 1, czyli z tego działania po prostu będzie 2. Tutaj też wykładniki się mnożą, 3 razy 2 trzecie, trójki się skracają i zostanie po prostu 2 do drugiej. Uzyskamy logarytm. No i myślę tak, najpierw spotęgujemy sobie to 2 do drugiej to jest 4 i razy 2 to jest 8. Uzyskaliśmy taki wynik. Pytanie, czy to jest to, czego oczekiwaliśmy? No jeszcze nie. Tu mamy logarytm o podstawie 10, a tu jest logarytm o podstawie 2. No więc jak tu jest dziesiątka, chcę zamienić na podstawę 2. Do tego służy jeden ze wzorów stwierdzenia, a mianowicie przypomnienie. Logarytm przy podstawie a z liczby b jest to iloraz logarytm przy podstawie c przez logarytm przy podstawie c i spójrzcie, że to c zgodnie z założeniami dodatnie i różne od 1 my wybieramy sobie sami. I teraz co będzie logarytmowane w liczniku? Ta sama liczba, która była logarytmowana w tym, więc b. Natomiast co będzie logarytmowane w mianowniku? Ta litera a, liczba a, która była jako podstawa. I teraz to jest tak zwany wzór służący do zamiany podstaw, czyli my sobie narzucamy podstawę, jaką chcemy, a ponieważ po lewej stronie pojawił się logarytm przy podstawie 2, więc i tu wstawię dwójkę, i tu wstawię dwójkę i zgodnie z tym wzorem w liczniku logarytmujemy to, co było wcześniej logarytmowane, czyli 8, a w mianowniku to, co było wcześniej podstawą, czyli 10. Myślę, że już widzimy, że mianownik jest taki, jaki byśmy chcieli mieć. To jest oczekiwany mianownik. Co zrobić z licznikiem? Mianownik przepiszę.
A teraz, czy potrafimy to wyliczyć? 2 do jakiej potęgi to jest 8? No do potęgi trzeciej. I proszę spojrzeć, uzyskaliśmy, czyli analizując całą stronę prawą, doszliśmy do takiego wyrażenia, które jest stroną lewą i to jest koniec naszego dowodu. Przejdziemy teraz do zadania czwartego. Zadanie czwarte będzie brzmiało podobnie jak pierwsze, czyli po prostu oblicz. I podpunkt A. 4 do potęgi logarytm przy podstawie 4 z 3. Mam nadzieję, że widzieliście coś podobnego we wzorach. We wzorze jest taki zapis. A do potęgi logarytm przy podstawie a z b równa się b. Taki jest wzór. Czyli jeżeli podstawa potęgi jest pewną wielkością i w wykładniku jest logarytm o takiej samej podstawie z pewnej liczby, to ta liczba jest dokładnie wartością tego wyrażenia. I spójrzmy teraz na nasze działanie. Dokładnie to, co widzimy, pasuje do tego, co jest po lewej stronie tego wzoru. Czwórka, czwórka i tu jest trójka. A zatem wynikiem jest po prostu liczba 3, co kończy działanie. Bardzo prosty przykład, bezpośrednio wynikający z tego wzoru. Podpunkt B. 6 do potęgi 2 logarytm przy podstawie 6 z 2. No spójrzmy. Jest szóstka, jest logarytm przy podstawie 6 z liczby 2. No niestety przeszkadza nam ta dwójka. No to już wiemy, co mamy zrobić. Ta dwójka idzie jako wykładnik tej liczby. Czyli będzie 6 do potęgi logarytm przy podstawie 6 z 2 do kwadratu.
Czyli wynikiem jest ta liczba, czyli 2 do kwadratu, czyli po prostu 4. I koniec zadania. Podpunkt C. 49 do potęgi logarytm przy podstawie 7 z 3. No i zaczynają się pewne schody. Dlaczego? Ponieważ no tym razem tu jest siódemka, ale tu jest 49. Którą z nich zamienić na którą? Czy 49 na 7, czy siódemkę na 49? No raczej logarytma bym nie zmieniał, a zatem spróbujemy zamienić 49 na siódemkę. A wiemy, że to jest po prostu 7 do kwadratu. To jest liczba 49, no i oczywiście jeszcze do takiego wykładnika. No i tak, teraz przeszkadza nam ta dwójka. Normalnie powinniśmy wymnożyć, prawda? I uzyskalibyśmy coś podobnego jak tutaj. Ale wydaje mi się, że możemy sobie zdanie troszkę uprościć, bo tu jest mnożenie wykładników, a my wiemy, że mnożenie jest przemienne. Więc jeżeli zamienimy kolejność tych wykładników, no nic nie powinno się zdarzyć. Wynik musi być ten sam. Też musiałbym mnożyć. Czy 2 razy logarytm, czy logarytm razy 2, to jest to samo. A tutaj widzimy w tym nawiasie dokładnie nawiązanie do tego wzoru. Siódemka, siódemka, 3. Zatem wynikiem tego nawiasu jest po prostu liczba 3. I oczywiście jeszcze do potęgi drugiej. I wynik 9. Koniec tego przykładu. Podpunkt D. 4 do potęgi 2 plus logarytm przy podstawie 2 z 5. Tu jest jeszcze inny problem. Spójrzcie, ponieważ tak, przeszkadza nam takie dodawanie, taka suma nam przeszkadza. Jak tej sumy się pozbyć? No to nawiązanie do, tym razem wzorów nie związanych z logarytmami, ale z potęgami. Skąd mieliśmy taką sumę? Raczej w drugą stronę był wzór, ale on się brał z takiego zapisu.
A raczej stąd szliśmy tutaj. Ale tym razem, spójrzmy, taką sumę możemy zamienić na taki iloczyn dwóch potęg. I to wykorzystamy w naszym zadaniu. Czyli będzie 4 do potęgi drugiej razy 4 do potęgi logarytm przy podstawie 2 z 5. I już jest lepiej, już nie ma tej sumy. 4 do drugiej, no to jest to oczywiście 16 razy. A co zrobić z tym? No to jest zadanie podobne jak wcześniejsze. Tu jest dwójka, tu jest 4, więc czwórkę zamienimy na dwójkę. 2 do kwadratu to jest czwórka i do potęgi logarytm przy podstawie 2 z 5. Znowu zamienimy kolejność i do kwadratu. Szesnastka jest ciągle przepisywana. Wynikiem tego nawiasu już tutaj widzimy, że 2, 2, 5 to jest po prostu liczba 5. To jest wynik nawiasu, ale ten nawias był do potęgi drugiej, czyli 5 do kwadratu. Mamy mnożenie i potęgowanie. Wiadomo, że najpierw potęgowanie. 16 razy 25 i to, jeżeli się nie mylę, to jest po prostu 400. I dla utrwalenia, skoro było dodawanie, zrobimy jeszcze jeden przykład z odejmowaniem, czyli podpunkt będzie E, podpunkt E, 27 do potęgi logarytm przy podstawie 3 z 2 i odjąć 1 trzecia. Tym razem jest odejmowanie wykładników. No nie będę wzoru pisał, jest on dobrze znany, więc to jest dzielenie. Czyli to jest 27 do potęgi logarytm przy podstawie 3 z 2 przez 27 do potęgi 1 trzecia, bo wtedy wykładniki się odejmują.
Co w liczniku? 27 i 3. 27 zamieniamy na trójkę. 3 do trzeciej oczywiście. I do potęgi logarytm przy podstawie 3 z 2. A mianownik. No albo używamy pierwiastka, ale lepiej zamienić 27 na też 3 do trzeciej i do potęgi 1 trzecia. Tu wiadomo, zamieniamy kolejność wykładników, bo to już było robione, ćwiczone. I teraz dopiero do tej potęgi 3. A w mianowniku wykładniki się mnożą i to będzie 3 do potęgi, no 3 razy 1 trzecia to jest 1. Teraz zgodnie ze wzorem jest trójka, jest trójka, wynikiem jest ta liczba 2. 2 i oczywiście do potęgi trzeciej. A w mianowniku no 3 do pierwszej to jest wiadomo 3. 2 do trzeciej to jest 8 przez 3, czyli 2 całe i 2 trzecie. I to jest koniec tego obliczenia. Zostaje nam jeszcze tylko jedno zadanie i wtedy już skończymy część określanie logarytmu. Zadanie brzmi tak. Wiedząc, że logarytm przy podstawie 3 z liczby 4 jest równy a i logarytm przy podstawie 3 z liczby 5 jest równe b, oblicz logarytm przy podstawie 27 z liczby 0,8. Inaczej mówiąc, mamy to obliczyć, ale w międzyczasie musimy to wykorzystać. No to przepiszę sobie ten logarytm. Logarytm przy podstawie 27 0,8. Na pewno nawiązać muszę do tych dwóch logarytmów. One są przy podstawie 3, a tu jest logarytm przy podstawie 27. Już używaliśmy dzisiaj tego wzoru, czyli zamiana podstaw, czyli my chcemy mieć logarytm przy podstawie 3, bo takie są w tym naszym założeniu. I co wtedy? No to 0,8 jest logarytmowane tutaj, natomiast ta liczba 27 tutaj.
Pierwszy krok już jest. Następny krok. Zapis dziesiętny znowu nawiązuje do tego, żeby raczej od niego odchodzić. Czyli to jest logarytm przy podstawie 3 8 dziesiątych, ale po skróceniu to jest 4 piąte. I proszę zobaczyć, logarytm przy podstawie 3, pojawia nam się czwórka i piątka. Czyli przypuszczam, że idziemy w dobrym kierunku. A tutaj logarytm przy podstawie 3 z 27. No tę wielkość można obliczyć, bo 3 do której potęgi podnieść, aby uzyskać 27? No do potęgi trzeciej, czyli ta liczba to jest po prostu 3. No dobrze, czyli to 3 przepiszemy, natomiast co zrobić z tym? Tu jest dzielenie, a nie chcę mieć dzielenia. Chcę mieć oddzielnie trójkę, oddzielnie piątkę. Też już to było wykorzystywane, ten wzór, że takie dzielenie uzyskujemy w logarytmach w wyniku takiego odejmowania. Czyli gdybym miał takie odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach, to wówczas byłby to jeden logarytm z ilorazu. Już jest lepiej. I teraz spójrzmy, co to jest to. No to jest nasze a. To jest nasza wielkość a. A co to jest to? No to jest nasza liczba b. A zatem wynikiem jest a minus b i przez 3. Polecenie brzmiało, wiedząc, że oblicz. Czyli musieliśmy nawiązać do tych dwóch literek a i b i jest nawiązanie, co kończy już zadanie. I to było ostatnie zadanie z tego tematu.